Szykuję szarana na przywiezienie wełny mineralnej. szesnaście rolek mam do przywiezienia. Także o, tu jest jakiś wałek jeszcze. Koło zapasowe. <clears throat> Nie wiem, czy ja się tu zabiorę ze wszystkim, ale muszę siedzenia zdemontować. Jak coś, to dwa razy pojadę. Wałek od tego przetrząsacza. <clears throat> To na razie tu. Jeszcze tu leży. Jeszcze powietrze. No, jeszcze sobie ucieknę. Dobra, teraz trzeba te siedzenia jakoś poskładać koło. Na razie wyjmę. No, lepsze byłoby dojazdowe, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Cyk. A, najpierw trzeba poskładać te siedzenia. O. Głową, cyk. Dobra, złożone. I teraz do góry, hops. Dobra. Teraz tutaj to. Ha, głową się wszystko składa. A tutaj jest takie? A gdzie jest ten pasek? O. A co tu nie ma paska od tego? Jak to się tutaj robi? A, to trzeba za tą rączkę złapać, dobra. Nie ma paska tutaj, to złapię tak. Pociągam, pociągnie się tu. No ty kurde. Coś tu słabo idzie. Dobra, poszło. O, muszę pasek doczepić. Dobra, to oleję na razie też podwijmuję. O kurwa. No to dorobiłeś. Właśnie sobie zrobiłem spodnie na Cito. No. Jazda z przyczepką. Powinien być korek. Nie no, zaraz poprawię, to będzie taki finał. A te spodnie ładnie wyczyściłem, bo one mają taki materiał. Za luźne jest. Jest to za luźne. Żeby to zwęzić, To trzeba tak pozginać. O, trzeba ogrzać ręką, własną ręką. Tak w Berlingo robiłem. Na hak też. Cyk, cyk. O. Dobra, jakoś to będzie. Może nie spadnie. A jak spadnie, to trudno. Dobra, tu jest sznurek. Jest sznurek. A, jeszcze najpierw się tutaj. Cyk. Dobra, i zaraz wyciągam. O, tu jakiś paragon jeszcze. Z zakupów. No. To co, najpierw to się zajmie pierwsze. No, cyk. Teraz to. Kurde, jak to fajnie wychodzi. A nawet tu na tą stronę sobie wezmę. O. I to siedzenie. Nie no, ten samochód to jest bajka. Siedzenie już mam ładnie podejmowane. Powyjmować. Dobra, podepnij przejściówkę. Tak to było. Cyk. I cyk. Dobra. Dobra, koreczek zdejmuję. Załóż łańcuszek. Tylko tak, ten łańcuszek to lepiej jakby dyszel był z tej strony. Ale mi uciekł. Ale mi uciekłaś. Cyk, to jest bardzo ciasno tu wchodzi, ale dobrze. Nie ma luzu chociaż na kuli. No i światła to sobie podłączę. Światła są. Światła są. Kierunek lewy najważniejszy.
Aha. Jest lewy? Nie ma lewego. A czemu? Tak się dzieje? A, już wiem. Gniazdo. Gniazdo nie styka dobrze. Coś tu się kurwa dzieje. Raz styknie, raz nie. Wiecie co? Sharan ma to do siebie, że on wykrywa napięcie, yy, jakieś tam napięcie dziwne na żarówkach od przyczepki i on po prostu głupieje. A z prawym jak to jest? Coś tu jest nie tak z tobą. Tak. Prawy tu jest, a tu prawy jak się pojawi, tak jest. Błąd jakiś tu się pojawia. No. Albo styk po prostu, nie ma styku. Na, na gnieździe już się tu wychechłało wszystko. Może jest gniazdo do wymiany. No nie ma kierunku. Zresztą się pojawi, nie ma masy. Dobra, dobra, jadę. Uff, wjechałem sobie w chwasty. Wszystko w meszkach. <laughs> Do twardą szybą sobie wjechałem. Dobra. Ale wjechałem. Dobra, wełna przywieziona. Trochę w aucie. Reszta na przyczepie. Zmieściło się na całą budowę. O, wentylator chodzi. Chodzi olej. Chodzi wentylator sam z siebie. No, najważniejsze, że przywiezione.